Czołem! Z tej strony Taczewski. W dzisiejszym materiale będzie kieszonkowy łom, a może skalpel. To ocenicie sami. Przed Wami Gerber Prybrid X. Tradycyjnie zaczynamy materiał wstępniakiem i szczerze Wam powiem, że kupiłem ten nóż, ten tool, to narzędzie głównie po to, żeby porównać je z Gerberem Prybridem Utility, który wiernie służył mi przez lata, głównie jeździł w piórniku, ale tak, wiernie był u mnie w tym piórniku i wiernie tam leżał i służył w razie czego i ostrza w nim wymieniałem, parę afer wykryłem z Gerberem również, to też polecam, więc już jest od jakiegoś czasu to porównanie, kto jeszcze nie widział, niech zobaczy, bo takiego na polskim YouTubie nie było, a są to konstrukcje bliźniacze, podobne. Można by było powiedzieć, że to przyrodni bracia albo kuzynostwo jakieś, no bo to jest łom z dodatkowym cienkim ostrzem blokowanym na takim slide locku. I o to w tym chodzi, o czym też zaraz sobie porozmawiam. Prybrid X zastąpił tego toola i nosiłem go też w piórniku przez jakiś czas i co jakiś czas używałem. I mam trochę wniosków odnośnie tego, jak się używa trapeziaka, a jak się używa skalpela i mam też trochę wniosków odnośnie tego, co jest do czego lepsze, ale o tym za chwilę. Zaczynamy od tych rzeczy najważniejszych, czyli cena i gwarancja. Jeżeli idzie o gwarancję, to Gerber w Europie daje dwadzieścia pięć lat, bo Gerber to jest oczywiście Fiskars, natomiast w Stanach Zjednoczonych, w związku z tym, że jest to rodzima marka przejęta przez Fiskarsa, tam dają gwarancję nieograniczoną dożywotnią. Tu mamy dwadzieścia pięć lat i podobno jest całkiem spoko, natomiast też są zakłady, które tutaj rebrandują w Polsce gdzieś na Pomorzu takie produkty z Chin, które przyjeżdżają i to jest made in Europe, made in U S A i tak dalej, i tak dalej, więc różnie z tym bywa, ale ja naprawdę na jakość Gerberów nie narzekam. Jeszcze mi się nie trafiło coś złego i z Fiskarsami też mi się jeszcze coś złego nie trafiło, choć wtopy konstrukcyjne są takie, że ktoś z założenia coś źle zrobił, ale to już inna rzecz. Wspominając zaś o cenie, trzeba powiedzieć, że tragedii tutaj nie ma, bo od stu do stu dwudziestu złotych w promkach pewnie poniżej stówki kupicie. No i ta cena nie rośnie przez lata, niezbyt urosła, więc muszę przyznać, że naprawdę tu jest ok i cena jest na plus, jak za kilka narzędzi, które dostajecie w jednej zwartej dość formie. I przechodzimy teraz tradycyjnie do fizykaliów. Zaczniemy ten segment od materiałów, bo są trzy, czyli stal, aluminium, parakord. Stalowy mamy tutaj ten korpus, tą ramę, z którego jest zrobiony łom, ale przenosząc nazewnictwo z nożowego slangu, jest to tak naprawdę full tang obudowany taką puszką trochę z aluminium. I w tej puszce jest ostrze skalpelowe, które jeździ na slide locku, ma dwie pozycje, o czym też zaraz sobie porozmawiamy. I wokół tego mamy nawinięty parakord. I jak widzicie, jest to inny parakord niż ten, który widać na renderach, ponieważ ja oryginalny parakord zdjąłem, bo był bardzo słabej jakości. To była taka chińska podróbka parakordu, jak sobie z Temu kupicie albo z Ali. Za piętnaście złotych tam dwa i pół tysiąca metrów. Aż tak tanio nie jest, ale tam naprawdę jest tania podróbka parakordu, więc jakby ktoś potrzebował dużo do lasu czy do czegoś, to spoko, to tam można kupować, bo często na Allegro w Polsce też kupicie podróbki parakordu. No niestety tak jest, trzeba sprawdzać, czy jest oryginalny, czy nie, więc jak podróbki, to lepiej od Chińczyka i nie płacić marży. No i ja tutaj zmieniłem na oryginalny baribalowski parakord, taki wiecie, gruby, aż jest taki naprawdę gruby, bo on ledwo tutaj włazi. I też pokażę Wam, jak wygląda korpus bez tego parakordu, jak to wygląda w środku, bo tego też chyba nikt nie pokazywał na polskim YouTube, więc to Wam z chęcią pokażę. I parakordu jest tu sporo nawinięte, to jest niby taki trik survivalowy, natomiast on się do niczego nie przydaje, ale ja sobie to trochę przeniosłem do Prybrida Utility i tam też parakord stosowałem. Tutaj tak jakby, wiecie, zasłania część z tych narzędzi, no ale jakby od bidy była potrzeba, to można zawsze to rozwiązać i kawałek sznurka mieć, więc też spoko, też na plus. Natomiast to plotła Daria moja i ona naprawdę się na tym zna i naprawdę to mocno docisnęła, więc to jest praktycznie chyba nie do ruszenia, ale parakord jest u mnie inny, customowy. Przy okazji parakordu trzeba powiedzieć o dwóch wersjach kolorystycznych, czyli tej, ona jest określana jako szara w niektórych sklepach, ale ona nie jest szara, ona jest czarno-zielona, z takim zielonym oliwkowym, czyli wojska lądowe, twarde, wiecie, zmecholstwo i tak dalej. Natomiast drugi wariant jest srebrno-niebieski. Wydaje mi się, że jest to lotniczy wariant, bo tego niebieskiego jest stosunkowo mało. To jest taki navy blue, czyli niby morski, ale jednak tego srebra jest więcej, więc chyba lotniczy. Możecie sobie wybrać, który Wam się bardziej podoba. Różnic w cenach chyba nie ma, to zależy pewnie też od aukcji, od sklepu i tak dalej. Mi się po prostu czarno-zielona bardziej podobała. Przechodzimy do wymiarów. Kiedy tool ten jest złożony, to od końca tego łomu tutaj do tej płaskiej powierzchni takiej mamy sto milimetrów długości, czyli równe dziesięć centymetrów, na dwadzieścia trzy milimetry szerokości tutaj w tych miejscach i to w tym karbowanym mierzyłem, więc to jest chyba to najbardziej szerokie miejsce i około osiem milimetrów grubości, czyli to taki listek tak naprawdę. Natomiast lekko wystaje tutaj oczywiście blokada slide lock, to jest półtora pewnie milimetra, dwa. Jeżeli sobie ten tool rozłożymy, to mamy sto dwadzieścia trzy milimetry z tym tutaj ostrzem skalpelowym, a kiedy rozłożymy maksymalnie, to mamy aż sto czterdzieści milimetrów długości, więc to już jest wtedy dość długie narzędzie, ale dalej jest płaskie, takie listkowate. I całość waży czterdzieści osiem gramów, czyli naprawdę jest to lekkie narzędzie i uważam, że jak na to, co potrafi, to jest bardzo lekkie narzędzie. Kończąc ten segment, powiedzmy sobie coś o jakości wykonania. Jakość wykonania jest po prostu ok. Są tu takie fajne niektóre przetarcia, takie wiecie rzeczy, żeby to wyglądało na takie wojskowe, takie utylitarne, trochę zużyte. Wszystko jest zrobione tak jak trzeba, wszystko jest skręcone tak jak trzeba. No nie ma się do czego przyczepić. Torksy są typu T sześć. Jakbyście chcieli, to tutaj tych śrubek jest cztery, bo jakby to się trzyma z dwóch stron i jednym torksem wszystko jesteście w stanie rozkręcić, rozebrać, wyczyścić, złożyć, jeżeli by była taka potrzeba, chociaż dla mnie wystarcza tylko smarowanie tego slide locka i on się oczywiście musi wyrobić, o czym też Powiem gdzieś tam później przy okazji samej blokady. I to by było tyle. Jakość wykonania jest ok, nie mam się do czego naprawdę przyczepić i bardzo spoko jest waga. Bardzo mi się podoba ta waga, natomiast jest duża wada, o której opowiem już właśnie teraz, bo przechodzimy do narzędzi. Rozpoczynając ten segment powinienem odpowiedzieć na pytanie, na taką wątpliwość, którą postawiłem w intro, czyli czy jest to nóż z dodatkami, czy jest to łom z dodatkami. I według tej nazwy, według tego, co tu jest najbardziej eksponowane i według mnie, mimo tego, że to nie przeszkadza jedno drugiemu, jest to łom z dodatkami. To nie jest scyzoryk, czyli nóż z dodatkami, tylko łom z dodatkiem. Ten nóż, mimo że cała konstrukcja się jakby opiera o, o ten nóż, jest obudowana wokół noża, tak z jednej strony patrząc, to jednak nie jest to nóż z dodatkami, tylko łom. Nóż jest tutaj po prostu dodatkiem zamkniętym w puszce. Gdybyśmy to wszystko rozebrali, to ten łom dalej zostanie. Gdybyśmy zdarli parakord, rozebrali tę puchę, wyrzucili to ostrze, to łom dalej zostanie i będzie podobny do tych takich ym, narzędzi robionych przez makerów, takich customowych łomików i tak dalej. To jest według mnie łom z dodatkami, natomiast nie przeszkadza to w porównywaniu do scyzoryka, bo dalej jest to <laughs> nóż, jakby nie było, więc to jest takie trochę dziwne, no ale wydaje mi się, że projektowo to jest łom i tak Gerber to projektował. Jeżeli idzie o ten łom, zaczniemy od tych narzędzi tutaj, to sama blacha tu to jest jakieś trzy milimetry, ale tak troszeczkę z kawałkiem, to jest trochę grubsze, więc to jest spora, gruba blacha jak na takie małe narzędzie. Natomiast pamiętajcie, to nie jest robiona jakaś tam łapka, czy breszka, czy łom właśnie, czy coś takiego, zależnie jak to się nazywa w różnych częściach Polski. To nie jest, wiecie, z drutu zbrojonego jakiegoś takiego grubego strasznie, u mnie w domu coś takiego jest, pradziadek to chyba jeszcze robił i to jest hartowane i wiecie, super mocne i tak dalej, można tym chałupy rozbierać. Nie, to jest takie narzędzie, no łom, ale jednak to nie jest narzędzie, którym będziecie w stanie włamywać się do Fort Knox, to, to nie te sprawy. To jest bardziej delikatne narzędzie, aczkolwiek uważam, że przy większości innych scyzorykowych noży i tak dalej, to i tak więcej wytrzyma, bo jak widzę te takie ruchome łomiki, to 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 jest paździerz, no chyba że sobie od jakiegoś makera kupicie grubsze, to pewnie będzie mocniejsze. Miarkujmy się z tym, jaką siłę będziemy do tego przykładać, bo to nie będzie najbardziej turbomocne narzędzie, to też nie jest adamantium ani vibranium, także na spokojnie. I teraz, jeżeli idzie o ten łom, to zaczynamy od tego, że oczywiście jest to łom i można tym coś podważać, on jest wykrzywiony, natomiast do tego mamy jeszcze taki wyciągacz do gwoździ. No w sumie nie wiem, jak to nazwać, łapką, to się u mnie nazywało breszką. Wyciągacz do gwoździ i ten wyciągacz do gwoździ może też gdzieś tam służyć jako ściągacz do izolacji, z kabli nie będzie problemu, więc ta szczelina może być dość kreatywnie użyta. Oczywiście otwieranie puchy z farbą też nie będzie tutaj problemem, bardzo sobie to dobrze radzi, jak się maluje płot taką farbą do metalu, to świetnie się to otwiera, czy farbą do drewna, jak ławkę trzeba gdzieś tam w ogrodzie pomalować, nie ma tu żadnego problemu, więc muszę przyznać, że mi się to dość mocno podoba. I oczywiście mamy tu napisane, że to są śrubokręty płaskie, to jest przedzielone i tu mamy dwa śrubokręty płaskie, mały i duży. To jest tak grube, że ten mały no jest niefunkcjonalny zupełnie. Zresztą ten duży jest cieńszy, taki cieniej zakończony niż ten niby mały. Więc to, to jest w ogóle niefunkcjonalne. Ten szeroki możemy uznać po prostu za śrubokręt płaski, dość duży do dużych śrub i tym się faktycznie coś odkręci. Natomiast przez to, że jest ten drugi tutaj obok, to to nie jest najwygodniejsze w używaniu i trzeba tam się miarkować, czy miejsce jest, czy nie ma i tak dalej. Więc jak ktoś ma po prostu płaskie te łebki od śrub, to myślę, że tam będzie mógł do czegoś tego użyć, natomiast prędzej użyje tego do otworzenia puszki z farbą i do tego się to świetnie nadaje. Ale jeszcze w kwestii łomu muszę przyznać, że tu jest, wiecie, takie ścięcie i tak dalej, no bo łom musi mieć, czy też wyciągacz do gwoździ musi mieć dźwignię. A tak naprawdę, żeby coś wyciągnąć i to jeżeli będzie większy gwóźdź i o ile wytrzyma ta konstrukcja, bo ja na naprawdę dużych gwoździach tego nie sprawdzałem, to musicie mieć jakiś, jakąś podkładkę, żeby ten lewar zrobić, żeby, wiecie, to lewarować, więc to jest to ten sam case, co w Prybridzie Utility. Tutaj po prostu to jest za mało wykrzywione, łomy powinny być bardziej wykrzywione i tak po prostu uważam, no ale to takie moje zdanie, wydaje mi się, że to tak gdzieś z praktyki, jak jeszcze z dziadkiem się gdzieś tam coś robiło, jakieś kurniki, jakieś karmniki, jakieś rzeczy, no to gdzieś tam pamiętam z dziadkiem zawsze takie rzeczy robiłem, no i też tam trzeba było jakieś gwoździe czasami wyciągać, a mój dziadek to był mistrz cierpliwości, więc i gwoździe w sęki wbijał i zawsze prosto wchodziły, a potem weź to panie wyciągaj, lepiej to spalić. Jednak to nie wszystko. Jak sobie odsuniemy ten parakord, to tu mamy taki otwieracz do butelek i ten otwieracz całkiem nieźle działa, on bardzo ładnie haczy, nie jest zbyt głęboki. Ja mam zawsze jakąś manię z głębokością tego otwieracza, to już chyba wszyscy zauważyli, którzy wchodzą na mój kanał, więc nie jest to tak głębokie, jakbym chciał, natomiast jest utylitarne, działa, będzie użytkowe i będziecie w stanie tym otworzyć każdą butelkę, ale pamiętajcie, jest tu łom, więc można podważyć i też otworzycie, więc po prostu jest kawał blachy, który i tak będzie służył za otwieracz. No i tu mamy taki otwór i ten otwór chyba nie jest wspomniany w specyfikacjach, natomiast ja ten otwór zawsze uznaję za łamacz do jakichś drutów i dzięki temu można sobie złamać drut, wiecie, tak zgiąć, jeżeli jest odpowiednio twardy, bo jeżeli jest miękki, to go po prostu wygniecie, ale często w nożach survivalowych dodaje się mniejsze szczeliny i to też robi załamacz do drutu, więc uważam, że tutaj też do cieńszych gwoździ czy cieńszych jakichś takich, wiecie, rzeczy też będzie bez problemu, żeby to złamać, więc tutaj naprawdę też na plus sporo wyciągnęli z kawałka blachy, który po prostu odpowiednio wycięli. To jest spora kreatywność, tu muszę przyznać. I przechodzimy teraz do noża. Nóż, czyli ostrze skalpelowe typu jedenastego, ale nie wchodzi tu każdy skalpel, to musi być taki skalpel z otworkiem, proszę Państwa, to taki musi być otworkowy skalpelek. Często są w jakichś tanich zestawach takie rzeczy, bo te skalpele nie są medyczne według mnie, tylko to są takie modelarskie chyba skalpele. Ja się nie znam, bo nie jestem modelarzem, nigdy nie byłem, chociaż jakiś samochód kiedyś składałem, taki w dzieciństwie bardzo ładny, ale wiele części pogubiłem i potem nic z tego nie było, wiecie, no. Tak to jest, jak się jest w odpowiednim wieku, albo nieodpowiednim wieku, no to właśnie to jest taki skalpel modelarski, tak mi się wydaje. Jak ktoś figurki z Warhammera ma czy coś i maluje, a może coś tam rzeźbi w nich, to też podejrzewam, że zna takie rzeczy. I to jest po prostu slide lock. Tak jak mówiłem, on się musi wyrobić po tym, jak sobie kupicie ten nóż i parę razy trzeba nim poklikać. To jest przyjemne, bo ta blokada jest naprawdę dość mocna i dość niezniszczalna, idiotoodporna, bo trudno tu cokolwiek zepsuć, bo to w szczelinach po prostu jest i wychodzi i już. I tyle. Natomiast jeżeli idzie o, o sam skalpel, to to jest bardzo precyzyjne i dokładne narzędzie. Trapeziak jest mniej precyzyjnym i dokładnym narzędziem. To jest naprawdę do modelarskiej roboty. O ile trapeziakiem jesteście w stanie zrobić sporo w skórze, jesteście w stanie wykładziny ciąć, podłogi, kable przycinać i tak dalej, i tak dalej, bo to do tego są też trapeziaki, to tutaj to jest bardzo, bardzo delikatne narzędzie, takie ono jest jeszcze cieńsze od tego trapeziaka i to jest narzędzie, które jest absolutnie precyzyjne. Oczywiście, no wykładzinę, czy dywan, czy jakiś tam, wiecie, tapetę też przetniecie, to nie ma problemu, papier, wszystko idealnie to tnie, bardzo to jest ostre, trzeba na to uważać i bardzo to jest, w odróżnieniu od trapeziaka, bardzo to jest kłujące, bardzo przebijające, więc trzeba naprawdę uważać przy dzieciach szczególnie, pewnie tam słyszycie młodego teraz, przy dzieciach szczególnie trzeba uważać na takie rzeczy, bo absolutnie szybko jest tragedia gotowa, więc to są rzeczy, które na najwyższych półkach gdzieś pochowane, pozamykane w pudełkach powinny leżeć albo schowane gdzieś głęboko, bo naprawdę to jest kłujące i ostre, więc to ma obie cechy takie, które mogą sprawić, że ktoś się może tym skaleczyć i trzeba przy skalpelkach uważać, naprawdę. No skalpel nie bez powodu jest taki ostry, nie bez powodu się operacje skalpelami robi. Więc skalpel mocno na plus, bardzo mi się to podoba. Skalpele są wymienne, można sobie je wymieniać ile się tylko chce. Nie wiem, czy można wymieniać kształty, czy to jest jedyny, bo szczerze z tą dziurką to nie widziałem innych, więc jak ktoś ma jakieś informacje, to niech mi podrzuci. Natomiast skalpele są dużo droższe niż ostrza trapezowe. Ostrza trapezowe kosztowały mnie za sto sztuk jakieś czterdzieści złotych. Skalpele są już znacznie droższe, bo znacznie mniej sztuk jest chyba za dziesięć dwadzieścia złotych, więc ceny Wam nie powiem, pewnie Wam napiszę, jak znajdę jakąś aktualną, bo też nie chcę tutaj kłamać. Wymiana tego ostrza jest analogiczna jak w Prybridzie. Tutaj również mamy takie zabezpieczenie dociągające, dzięki czemu jeżeli ono będzie źle założone, to się ten nóż nie zamknie, będziemy od razu wiedzieć, że jest źle założone. I tu mamy otwór, a do tego otworu idealnie pasuje taka wystająca, nie wiem, no kulka, no źle bym to ujął jako kulka, ale takie wystające trójwymiarowe kółko i dzięki temu idealnie się wszystko spasowuje. Jak sobie odciągniemy tutaj tą blachę, no to wtedy możemy wyjąć i włożyć nowy nóż, a jak sobie ją włożymy, to nie ma problemu, tutaj wchodzi idealnie, tylko troszeczkę trzeba przy tym pomajstrować. Uważam, że to nie jest najbezpieczniejsze rozwiązanie i tu producent ma sporo do nadrobienia, bo to trzeba docisnąć fajnie, to trzeba troszeczkę wymanewrować, żeby ładnie to trafiło. To też się troszeczkę wyrabia w miarę upływu czasu i używania tego narzędzia, natomiast trzeba na to uważać i ta wymiana ostrza jest według mnie bardziej niebezpieczna niż w Prybridzie Utility i trzeba być dość ostrożnym przy tym, co się robi i myśleć o tym, co się robi, bo tutaj łatwo o skaleczenie, łatwo o przekłucie, więc pamiętajcie o tym, to jest naprawdę ostre narzędzie. Tutaj mocno, mocno ostrzegam, wiecie, tam ostrzenie tych wszystkich noży na to, żeby ręcznik papierowy ciął, to to jest podobny Podobny jakby level ostrości, naprawdę. I zarówno ostrze trapezowe mi się podoba, jak i skalpelowe, tylko wydaje mi się, że to jest do troszeczkę innych rozwiązań i tutaj mam Borubara z Kuroszyja, jestem ciekaw, co powie na skalpelek właśnie, czy by mu się w skórze przydał, czy w snycerstwie się przydaje, czy tylko w modelarstwie, w jakichś takich bardzo delikatnych pracach, czy w E D C się przydaje, bo ja bardzo chciałem mieć skalpelowe ostrze i to jest ten case, który podąża za mną od Klimbera, że chcę mieć bardzo ostre narzędzie takie dodatkowe oprócz noża z tula, że w razie czego mogę sobie z przybornika wyciągnąć i coś bardzo ostrego użyć, takiego małego, co niekoniecznie musi, wiecie, tam rąbać drewno i tak dalej, bo nie o to chodzi. I to jest ten case i wydaje mi się, że ze skalpelem zostanę, aczkolwiek to nie będzie to narzędzie, to myślę, że sprzedam. Warto też zaznaczyć dla kronikarskiej uczciwości, że krawędź tnąca tego skalpela to jest dwadzieścia trzy milimetry i co ciekawe, długość tego skalpela też jest dwadzieścia trzy milimetry. No i największa wada, jakiej mi tu brakuje, to jest, yy, gdzie jest klips. No tu mógłby być nawet ten tip down klips i, i gdzie on jest? Gdzie jest tu klips? Czemu nie zamontowali tu klipsu?
Dlaczego?
Zresztą by można było na tych samych śrubach zrobić, co, co jest ten korpus i też by się nic nie stało, albo jedną dodatkowo dodać. To naprawdę nic wielkiego by się nie wydarzyło, jakby tu był klips, więc Gerber, tam jak słuchacie, to tam zróbcie klips w kolejnej wersji. Myślę, że wielu ludzi będzie zadowolonych z takiego obrotu spraw. Dla mnie to nie jest jakieś super ważne, bo i tak to w przyborniku noszę, ale on jeździ w tym przyborniku, w tych przegródkach, tam w tych szelkach swoich. No ale z drugiej strony jakby był klips, to wielu ludzi pewnie by inaczej patrzyło na takie narzędzie, więc klipsa nie ma i to jest spora wada tutaj mocno na minus. No i skoro już o tym mówimy, to przejdźmy do podsumowania. Podsumowując ten materiał, muszę przyznać, że za stówkę to, to jest uczciwa oferta, tu jest sporo rzeczy, których można użyć. Ten, wiecie, wyciągacz, ten otwieracz, ten łamacz, to wszystko jest spoko, bardzo mi się podoba, naprawdę sporo tu upakowali. Ja wiem, że nie ma tyle, co pewnie w utility, tam jeszcze był taki szczelina do cięcia pasów, albo do właśnie ściągania izolacji, albo szczelina do cięcia jakichś sznurków mniejszych. Tutaj tego nie ma, natomiast to jest skalpel i to znacznie poszerza możliwości w stosunku do zwykłego noża. Skalpele są wymienne, one są oczywiście drogie, ale skalpele są bardzo, bardzo precyzyjne. Jak komuś potrzeba absolutnej precyzji, to może tego użyć, tylko to trochę loto, więc to jest taka edecowa precyzja, że jak chcecie w butelce coś P E T wyciąć, żeby, nie wiem, survivalowo, jak Sergio Outdoors zastosować właśnie takie rzeczy z butelkami albo coś robić z butelką P E T, którą znajdziecie w lesie survivalowo, to wtedy to spoko i bez problemu takiego peta przetnie. Natomiast czy w snycerstwie to by się sprawdziło, nie wiem, czy to nie ma zbyt dużych luzów. Borubara się muszę spytać, czy Borubar widzi coś takiego, zastosowanie dla właśnie skalpela, czy używa takich stałych skalpelików, czy to by mu się przydało. Narzędzie samo w sobie jest bardzo ok i bardzo mi się podoba i konstrukcyjnie i to jest małe, zwarte, lekkie, natomiast nie do końca wiem, dla kogo ono jest. Mi się to podoba, ten skalpel, ale czy z tym łomem to jest idealne połączenie?
No fajnie, że jest coś takiego na rynku, tylko czy to jest narzędzie dla każdego, czy Wam to jest potrzebne, to musicie sobie sami odpowiedzieć i z tym Was zostawiam, bo za stówę uważam, że warto. Jeżeli byście trafili w jakichś promkach grubo poniżej stówy, to tym bardziej warto, jeżeli komuś byłby taki właśnie skalpelek potrzebny. Więc mój werdykt jest taki, że narzędzie to polecam, tylko to jest dość specyficzna grupa ludzi, którzy będzie potrzebować czegoś takiego. Jedni będą potrzebować skalpela, inni będą potrzebować łomu. Wydaje mi się, że gdzieś można się pośrodku spotkać i po prostu mieć to drugie przy okazji i to wtedy będzie tańsze niż te wszystkie łomiki od y, makerów, chociaż ja polecam polskich makerów i polskich twórców wspierać rzemieślników, no ale jeżeli ktoś liczy budżet, to to pewnie będzie tańsze, chociaż te łomiki wszystkie tytanowe z AliExpressu kosztują piętnaście złotych, więc to już jest kwestia do rozważenia. Skalpel, no to w E D C rzadko widziana rzecz, więc myślę, że jak ktoś by potrzebował, to też może nosić, tylko po prostu trzeba tego potrzebować. Ja to polecam, natomiast musicie tego potrzebować albo bardzo chcieć, bo Wam się spodoba. I to są główne dwa napędy, dlaczego się coś kupuje. I to by było na tyle. Więc jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw pod nim łapkę najlepiej w górę oraz subskrypcję na kanale, najlepiej z dzwoneczkiem i powiadomieniami. Ciebie nic nie ominie. Ja będę doceniony przez algorytm, więc jeżeli doceniasz moją pracę, pozwól docenić mnie algorytmowi, bo on ostatnio tego wcale nie robi. Zakopał mnie gdzieś na YouTubie i absolutnie mnie nie widać. Jeżeli chcesz wspierać moje zasięgi, a nie masz co napisać w komentarzu, bo zachęcam do pisania komentarzy, do wyrażania swoich opinii, do pisania tego, co sądzicie o tym narzędziu, czy Wam się podoba, czy nie, czy byście kupili, czy nie i czy jest fajne, czy nie, czy wolelibyście utility z trapeziakiem i trapeziaki są tańsze i w ogóle i lepsze i tak dalej, szczególnie tego z klipsem. Napiszcie mi, co na ten temat sądzicie. No ale jeżeli nie macie czego pisać, to zawsze możecie wpisać taktyczny komentarz na siedem słów, hashtag Ataczewski, jeżeli już nawet tego Wam się nie chce, bo to też gdzieś tam mnie wspiera. No i jedyne, o co proszę, jak zwykle w tym miejscu, to o kulturę wypowiedzi, po prostu dbajmy o tą czystość języka polskiego, szczególnie też dla młodszych pokoleń. Przypominam również, że znajdziecie mnie też nie tylko tutaj na tym kanale na YouTube, ale również na Instagramie, na Xie, na Threads, na TikToku, na fanpage'u tego kanału, na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A tymczasem żegnam się z Wami w tradycyjny sposób, dlatego trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.